Witaj! Niniejszy film pokaże krok po kroku, w jaki sposób zainstalować ponownie aplikację lub sprawdzić problemy mające związek z aplikacjami. Aplikacje Samsung pozwalają na dostęp poprzez internet do usług takich jak gry i filmy na żądanie, portale społecznościowe jak Facebook, Twitter i Skype. Po pierwsze, naciśnij na pilocie przycisk Smart Hub, a potem wybierz Samsung Apps. W polu wyszukiwania wpisz nazwę aplikacji, którą jesteś zainteresowany. Wyświetli się klawiatura, którą będziesz mógł wpisać tekst. Gdy już odnajdziesz potrzebną aplikację, możesz ją pobrać i zainstalować lub też odinstalować, jeśli znajduje się już na urządzeniu i chcesz rozwiązać związane z nią problemy. Po pobraniu aplikacji możesz ją zainstalować i uruchomić. Możesz także wybrać już zainstalowaną aplikację, kliknąć na jej ikonę, a potem uruchomić ją lub odinstalować. Możesz także sprawdzić wersję aplikacji. Jeśli potrzebujesz sprawdzić jej kompatybilność z modelem telewizora, odwiedź stronę samsung.pl i wybierz zakładkę Aplikacje i usługi. Możesz także sprawdzić wersję Smart Hub w głównym menu. Otwórz funkcję Smart, a następnie wybierz Ustawienia aplikacji i Właściwości. Zależnie od modelu Twojego telewizora, w polu Właściwości zostaną wyświetlone informacje na temat wersji Smart Huba lub aplikacji. Niniejsze informacje mogą okazać się użyteczne dla wsparcia Samsung, jeśli będziesz kontaktować się z nami telefonicznie. To wszystko. Właśnie nauczyłeś się, w jaki sposób zainstalować ponownie aplikację lub sprawdzić problemy mające związek z aplikacjami.